Natalia Panczenko, ukraińska aktywistka, organizuje debatę w polskim Sejmie. I budzi to spore kontrowersje, ponieważ wcześniej w ukraińskich mediach mówiła, że jeśli w Polsce będzie narastać napięcie między Polakami a Ukraińcami, to może dojść do podpaleń sklepów i domów. Ta wypowiedź została odebrana jako niepokojąca, a przez część komentatorów nawet jako forma straszenia Polaków. Przypomniano też jej wcześniejsze zachowania, jak publikację zdjęcia płonącej stacji telewizyjnej z komentarzem „jak pięknie płonie”. Teraz Panczenko zaprasza do Sejmu na debatę o polityce wobec wojny i Ukrainy. Krytycy, w tym poseł Andrzej Zapałowski, mówią, że ktoś z takimi wypowiedziami nie powinien organizować wydarzeń w polskim parlamencie. Zwolennicy odpowiadają, że dialog jest potrzebny, nawet jeśli jest trudny. I tu pojawia się pytanie do Was. Czy taka osoba powinna być zapraszana do Sejmu? Dialog czy przekroczenie granicy? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Subskrybuj, żeby nie przegapić najnowszych informacji.